Przebyłem w życiu wiele dróg. Niektóre z nich były kręte, wyboiste, wymagały niezachwianej precyzji.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only
Ale nawet zdobywając szczyty świata, natura zawsze upomni się o swoje. Wtedy nie ma czasu na negocjacje. Najtrudniejsza walka to ta z samym sobą, gdzie nie ma zwycięzcy, ale liczy się poczucie dobrze wykonanej roboty. Campa Potti, niezawodny towarzysz w każdych warunkach.